Maksymilian Przystajko, Rola Krzyżowice, województwo opolskie. W tym roku po kilku sezonach stosowania Belkarpak zastosowaliśmy herbicyd LaDiva. Znakomicie poradził sobie z takimi chwastami, które są u nas uciążliwe, jak jasnota purpurowa, bodziszek drobny. Odchwaszczanie nalistne stosujemy od trzech sezonów, między innymi ze względu na to, że rzepak dużo lepiej znosi odchwaszczanie nalistne niż doglebowe, szczególnie że od kilku sezonów mamy obfite opady w okresie okołosiewnym rzepaku, czyli przed siewem rzepaku, podczas siewów i po siewach rzepaku. Powoduje nam to wpłukanie substancji w głąb gleby doglebowych i rzepak przestaje rosnąć, raz na dłużej, raz na krócej, ale w połączeniu z dużą presją pchełki rzepakowej tracimy bardzo dużo biomasy. Potem niektóre plantacje nadają się do zaorania, a takie herbicydy jak LaDiva nie hamują nam wzrostu rzepaku, dzięki czemu jest w stanie z naszą pomocą insektycydową poradzić on sobie z presją szkodników i jednocześnie nie pozostawiają nam w glebie nadmiernej ilości substancji, które negatywnie będą wpływać na późniejszy wzrost roślin rzepaku czy na same rośliny.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Skoczylas, gospodarstwo Pijanowice. Znajdujemy się na terenie gminy Krobia. Chciałem Państwu pokrótce opowiedzieć o moich wrażeniach po zastosowaniu środku LaDiva w stosunku do środków doglebowych, które lat stosuję w tym gospodarstwie. Otóż po zastosowaniu środku LaDiva pojawiłem się na polu po około dwudziestu czterech godzinach. Zauważyłem bardzo dobry efekt działania na chwasty dwuliścienne, w tym szczególnie na bodziszka, na którym mi przede wszystkim zależało, żeby go zwalczyć. Ponadto zauważyłem o wiele lepszą obsadę w roślinach w stosunku do pola chronionego środkami doglebowymi. Także ten rzepak nie był hamowany przez substancje aktywne. Uważam, że produkt LaDiva spełnił moje oczekiwania i w przyszłym sezonie postawię na ten produkt na całą powierzchnię rzepaku.
Mariusz Gawlica, znajdujemy się w miejscowości Grocholu w województwie opolskim. Znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego. Odmiana Pionier P T trzysta dwanaście. Zasiany został dwudziestego piątego sierpnia w, w obsadzie czterdzieści nasion na metr kwadratowy. piętnastego września wykon-, wykonałem zabieg herbicydem LaDiva w dawce zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Zdecydowałem się na, na ten zabieg, dlatego że jest, zwalczane zostają uciążliwe chwasty, takie jak bodziszki, rumiany, czy fiołki, komosa biała. Plantacja wygląda bardzo przyzwoicie, jest czysto. Jestem zadowolony z tego zabiegu. Zabiegi powschodowe nie powodują zahamowania wzrostu rzepaku, nie powodują bielenia liści, a efekty końcowe zobaczymy wiosną.